Gramy sobie w Stumble Guysy. Siemanko. Yy, przed chwilą kupiłem nową ofertę. Jeśli ktoś nie wie, to to są, to są nowe skiny. M- metalowy, metalowy kosmita. Przed chwilą one zostały dodane. Metalowy kosmita i metalowy ninja, którego kupiłem. Tamtego niestety nie było mnie stać, ale są też takie kroki, dało się kupić. Takie błotniaste, bardzo fajne. I my sobie wypróbujemy te rzeczy nowe, na przykład te kroki i tego skina, co one skrywają. Yy, napiszcie w komentarzu, czy, czy, chce, czy, czy chce, chcecie, abym wyciszał yy, w środku gry, bo teraz mogę wyciszyć. Napiszcie, czy tak, czy tak chcecie. Dobra, wyciszam. Dobra, przez, przeszłem. Dobra, niedługo się zacznie. Bum! Teraz nie wyciszam. Powiedzcie mi, yy, co było lepsze. Zobaczcie, jakie kroki. Czy je widać w ogóle trochę? No, coś tam widać. To są kropelki. Przeszłem. Teraz będzie finał. Zobaczymy, czy wygram to. Yy, jak... Napiszcie, czy, czy chcecie, abym ciąg... abym miał wyciszone podczas gry, czy abym mógł mówić. Napiszcie w komentarzu.
Mam nadzieję, że, że, że zasubskrybujecie, bo ja bardzo bym chciał dobić do... Chciałbym mieć sto tysięcy. Na pewno mi się uda za kilka lat. E, ale po prostu chciałbym mieć guzik YouTube'a. Chyba że każdy by zasubskrybował teraz. Tak mega dużo ludzi zasubskrybowało. To bym dobił. Nie! Dlaczego finał? To bym zdobył też sto tysięcy. Na razie mamy siedemdziesiąt dziewięć, jeśli się nie mylę. No, może bym kupił to. No nie wiem. Ale mo- może potem bym kupił tą ofertę. dwadzieścia dwa złote. E, lub osiemset. To bym kupił tego jednego. Legendarnego koła bym na pewno nie kupował. Na waszym miejscu. Jak ktoś na przykład nie ma legend, to też nie opłaca się. To jest dużo klejnotów, czterysta. O wiele, wiele, wiele bardziej się opłaca kupić to, to mm, epickie koło za trzydzieści pięć. I wylosować i mieć, mieć troszeczkę procent. Tylko, trzeba, tylko wystarczy zakręcić cztery, cztery, pięć, sześć razy. Wybrać. To wtedy wylosujesz. Na pewno. Ja dużo losowałem w tym. Ale mm, jeśli chcecie, to mogę na przykład zagrać skinem w następnym odcinku, który chcecie. Tylko napiszecie. Macie tutaj nazwę.
Coś specjalnego. No macie coś do wyboru. Tutaj możecie też takie inne. Możecie też tego, tego i tego. Kotka też możecie. Yy, o, dziewczynę, kotka, tak, takiego żołnierzyka. No różne. A ja najbardziej bym chciał tego lub tego. Na razie zagram sobie ninją. Dobra, ja wyciszam, to zobaczycie, jak się gra. Bo jednak nie. Może, możemy zobaczyć, jak to będzie grało tak. Dobra. Są metalowe kurczaki, metalowe ninja. Co mnie tak cofnęło? Bum! No. A czemu nie mogę skoczyć? No co? Jak mi się zacięło? Mm. Każda osoba, która zobaczy ten film, niech proszę zas- zasubskrybuje. Bo mi bardzo, bardzo zależy, aby dobić te sto tysięcy. Byłoby mega, mega fajnie. Możemy się umówić, że jakby, że chociaż jak będzie tak pięćset tysięcy subów, to wtedy będę nagrywał lub pięćset, pięćset lub tysiąc, to wtedy będę, będę nagrywał codziennie filmy bez przerwy. Możecie nawet wtedy ustalić, która godzina, tylko zostawicie suba. Na pięćset subów to będziecie mogli napisać, o której godzinie chcecie filmy. Max od Hmm. Na pewno od piętnastej, od, od dziesiątej do, albo od dziesiątej. Na przykład możecie jeden, o, albo o jedenastej chcecie filmy, albo dwunasta, trzynasta, czternasta, piętnasta i szesnasta, i siedemnasta, i osiemnasta, i dziewiętnasta, i dwudziesta. Albo nie, o samej do, od dziesiątej do dziewiętnastej. Możecie sobie wybrać film, o której chcecie filmy, abym wrzucał. Wtedy, kiedy będę mieć pięćset lub tysiąc subów. No zobaczymy. No, jak będę mieć pięćset, to też. No niech będzie pięćset. Dobra? Dobra. A, i wczoraj trafiłem takiego szkieleta. Ja bym chciał się pożegnać. Eee, no, zakupiłem nowego fajnego skinka. Dla niektórych, niektórzy by, by mogli stwierdzić, że Kosmita jest lepszy, ale dla mnie na pewno Ninja. Ja bardzo lubię. Kosmita nie jest tak fajny, ale każdy się popłaca, jeśli ktoś chce wszystkie skiny zdobyć. Choć mi się nie udało, to no na przykład nie udało się, ale mam jeden plan. Na przykład jak, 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 jak jest na przykład walentynkowe coś, na przykład, to ja muszę mieć chociaż jednego z tych skinów, jeden chociaż. A niestety nie mam. Jak były na przykład świąteczne, czy na przykład Ginger Guy, ten duszek, mm, ona, ona i wiecie, Mikołaj, to ja chociaż chciałem mieć jednego z nich. I mam dwóch. Dobra, ja chciałbym pozytywnie ninją skończyć odcinek. Pa, pa!